Serdecznie chciałem Państwa przywitać i zaprezentować obsługę pojazdu KIA RIO, czyli nowy pojazd egzaminacyjny na egzaminie w Wordzie w Sieradzu. Zapraszam. Maseczkę, proszę Państwa, otwieramy tak jak standardowo w większości aut. Popatrzmy. Z lewej strony tutaj mamy taką dźwigienkę. Pociągamy tą dźwigienkę. Maseczka nam się otworzyła. Na początku, proszę Państwa, podnosimy maseczkę. Maseczkę, tak jak w większości tych pojazdów, które do tej pory prezentowałem, rękę wkładamy na wysokości znaczka. Bardziej tutaj z prawej strony mamy taki haczyk. Tak jak powiedziałem, z prawej strony znaczka wkładamy rękę na płasko i w bok, w lewo. Jak włożę tu rękę, znajduję element tego haczyka i w lewo, jak popchnę, on odblokuje mi pokrywę silnika. Przytrzymujemy prawą ręką, wyjmujemy podpóreczkę, zabezpieczamy. Po podniesieniu pokrywy silnika tutaj, tak jak widzimy, mamy podpóreczkę, wyciągamy ją, jest strzałeczka, która pokazuje, w którym miejscu ją należy umieścić i podeprzeć pokrywę silnika. Elementy do sprawdzenia pod maską, tak jak w poprzednich modelach, to zbiornik płynu do spryskiwaczy. Z lewej strony, tak jak widzimy, sprawdzamy wizualnie, czy jest płyn. Tutaj widoczny zbiornik płynu hamulcowego, tak? Z prawej strony, tak jak widzimy, zbiornik płynu hamulcowego, tak jak w większości aut, również tutaj w tym elemencie, w tym miejscu z prawej strony koło nadkola pod szybą. Zbiornik, pamiętamy, żeby poziom był prawidłowy, musi zawierać się poziom między minimum, maksimum. Wskaźnik bagnetowy pomiaru oleju.
Wskaźnik bagnetowy pomiaru oleju. Pamiętamy, jak to należy sprawdzić. Auto ustawione na płaskim terenie, minimum 5 do 10 minut po jeździe, żeby silnik był chłodny. Wyciągamy, przecieramy szmateczką, wkładamy powtórnie. Po wyciągnięciu poziom powinien zawierać się między minimum a maksimum. Jeżeli zbyt mały poziom, tutaj mamy korek wlewu oleju. Korek wlewu oleju. Zbiornik płynu chłodzącego niestety jest schowany i jak stoimy przodem, to go nie widać. Czyli trzeba przejść z boku i wtedy z lewej strony i wtedy bardzo ładnie jest widoczny ten zbiorniczek i ukryty, tak jak mówiłem, zbiornik płynu chłodzącego. Widzimy, że zawiera się między podziałkami minimum, maksimum, czyli poziom jest prawidłowy. Tak jak wspomniałem wcześniej, do elementów pod maską zaliczamy sygnał dźwiękowy. Tak jak widzimy, sygnał dźwiękowy uruchomimy poprzez naciśnięcie na kierownicy, tutaj na tej środkowej części, gdzie mamy znaczek z lewej bądź z prawej strony. Widzimy, mamy takie symboliki, symbole sygnału dźwiękowego. Poprzez naciśnięcie uruchomimy sygnał dźwiękowy. W taki sposób go sprawdzimy.